Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Leicester i Legią Warszawa. Później dopisujcie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Gramy dubla na Ligę Europy. W pierwszym meczu stawiamy na to, że w starciu między Brøndby Kopenhaga i Olympique Lyon zobaczymy minimum pięć żółtych kartek. Gramy tak głównie ze względu na to, że sędzią spotkania będzie sędzia z Bułgarii, Kabakow, który daje bardzo, ale to bardzo dużo żółtych kartek. W pierwszym meczu Ligi Mistrzów, jaki sędziował w tym roku pomiędzy Wolfsburgiem i Sewillą, wrzucił aż dziewięć żółtych kartek oraz jedną czerwoną. Tutaj mamy do czynienia z zespołem, który bardzo dużo fauluje, jest to Olympique Lyon i moim zdaniem kartki mogą się tutaj posypać. W drugim meczu gramy over rzutów rożnych w starciu między F C Midtjylland i Sportingiem Braga. Portugalczycy pokrywali ten over w każdym wyjazdowym meczu Ligi Europy, z kolei gospodarze nabijają bardzo dużo rzutów rożnych u siebie. Sytuacja w tabeli wciąż każe obu zespołom grać o wszystko, więc powinniśmy zobaczyć wyrównany mecz z dużą ilością rzutów rożnych.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Przypominam też o promocji w Betclic. Bardzo warto z niej skorzystać. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.